W niedzielę do Strefy Gazy wjechało kolejnych 47 ciężarówek z pomocą humanitarną. Podczas kruchego dwumiesięcznego rozejmu Światowy Program Żywnościowy rozdał już ponad milion paczek z pomocą, docierając do około połowy populacji enklawy. Łącznie utworzono 59 punktów dystrybucji żywności. Jednak wielu Palestyńczyków skarży się, że paczki zawierają niewiele więcej niż mąkę, fasolę i soczewicę, mimo że wcześniej dostarczano im także konserwy rybne i słoiki dżemu.
يعني كانت انه تجد الأسرة غذاء فيها وفائدة، ولكن كراتين الطرود الغذائية الخاصة ببرنامج الغذاء العالمي لا تغني ولا تسمن من جوع.
بدنا إشي تنفع بناتي بالمرة معهم سوء تغذية، فمش عارفة إيش أعمل معاهم يعني.
W Gazie wciąż są rodziny, które od 6 miesięcy nie otrzymały ani jednej dostawy. Na przejściach granicznych izraelska armia kontynuuje skrupulatne inspekcje, określając, które organizacje pomocowe mogą wjechać do strefy i jakie dostawy mogą wwieźć. Według ONZ to wąskie gardło sprawiło, że 90 tysięcy ton pomocy utknęło na przejściach granicznych i nie trafiły do ludzi, którzy najbardziej jej potrzebują.